386, rezerwat Torfowisko Toporzyk. 43 hektary z kawałkiem od 1996. Przyroda przepiękna. Te buki, te sosny, do tego brzozy jeszcze, wszystko pofalowane, wszystko pagórkowate. Prześlicznie. Od Połczyna Zdrój to jakieś 26, 7, może 8 kilometrów. I ta droga, którą dzisiaj pokonałem, daje obraz dwóch biegunów ścieżek rowerowych. Ta do rezerwatu Jezioro Czarnówko, no to niewiele wspólnego miała z przemieszczaniem się rowerowym. A dalej od bodajże Chlebowo jest szlak zwiniętych torów, który prowadzi do Połczyna, a nawet jest rozbudowywany w kierunku morza do Świdwie czy coś podobnego. Świdwin może, ale to sobie sprawdzę jeszcze. No i on asfaltowy, płaski, utkany jabłoniami, gruszami, nie do przejedzenia. Pusty na wyłączność, no może dwie, trzy osoby. Pewnie ci od Połczyn Zdrój, bo to 8 kilometrów stąd. Te otaczające rezerwat tereny to ugory. Kiedyś były podobno gospodarstwa, kiedyś były zasiedlone te tereny, teraz oddane przyrodzie. No i proszę bardzo, nie pierwszy w tym roku, ale pierwszy na filmiku w rezerwacie. Śliczny prawdziwek, śliczne miejsce. Taki skarb, Złocień, Złotnik. Tych nazw tutaj przewija się sporo, a niedalekie gospodarstwo ma małego smoczka. Pani powiedziała, że to jest wnuczek smoka ze Złocienia, który ma swoją siedzibę na ulicy Śląskiej. Mnie czeka tam powrót. No i zobaczę, jak dziadek smok się prezentuje w Złocieniu. Tyle tej bajki. To mówiłem ja, 1000 rezerwatów.